Mówiąc pokrótce, tak jak się umawialiśmy, front samochodu zabezpieczony folią, tak?
Mhm. Okej.
Czyli w skład folii wchodzi zawsze maseczka, w przypadku frontu zderzak, błotniki przednie, lampy. Tutaj z dodatków oczywiście wykończenie jest matowe, więc folia jest macie tutaj na tym dekorze. Tutaj również jest folia na tym największym elemencie.
Super.
Całość tutaj mamy wszystko bezbarwne. Dodatkowo doszło nam lustereczka przednie, słupki A. Nie pamiętam, czy się na to umawialiśmy, aczkolwiek ma pan to.
Okej.
<laughs> Więc to się może przydać, bo to jest też jakby nie było najbardziej strefa narażona.
Yy.
Słupki A dotąd, na szybie dotąd, więc cały rajcik ma pan tutaj zabezpieczony, tutaj się nic nie wydarzy, jeśli chodzi o...
Okej. Aha, czyli na szybie też jest zrobione tutaj.
Tak, na szybie równie, do równego odcięcia jest tutaj i ma pan również tą strefę tutaj, że tak powiem, zabezpieczoną, żeby tutaj się nic nie obijało.
Super.
A tutaj bardzo często się coś tam może pojawiać.
Mhm.
Dalej wnęki klamek, czyli wnęki klamek wykrojone foliami, każda jedna y, poszczególna i na końcu próg załadunkowy bagażnika, tak? Czyli strefa, że tak powiem, już teraz takiego komfortu wyciągania z auta rzeczy, że nie zaczepi pan niczym, a jak zaczepi, to zostanie na folii, tak? Czyli od lewej do prawej po szerokości, aż do pierwszego załamania tutaj ma pan całą tą strefę zabezpieczoną folią, więc tutaj śmiało, czy jakaś siateczka, cokolwiek się będzie z auta wyciągało, to jest cały spokój, że tak powiem, spokojna głowa, że nic się nie, nie wydarzy.
Mhm, mhm. Okej.
A jak się coś wydarzy, to jak mówię, zostaje na folii, nie? No.
A jak z lakierem? Sprawdza-, jak to, że tak powiem, mamy...
Yy, no.
Jaka, jaka powłoka?
Dbanie?
Nie, w sensie sprawdzaliście to, czy nie?
W sensie, nie rozumiem.
Yy, ile mikronów, czy coś takiego, bo to tam trochę ścieraliście, prawda?
No. Nie. W przypadku korekty lakieru pod, pod powłokę ceramiczną to jest wykończenie finiszowe.
Aha.
Co za tym idzie? Inaczej. Przy nawet mocnym wykończeniu finiszowym to nie wiem, czy mikron by się zebrało. Więc to są takie.
Aha, okej.
To, to bardziej bym to nazwał, ludzie często to rozumieją jako polerowanie, to takie szlifowanie bardziej.
No tak z ciekawości pytam po prostu.
Nie, to jest polerowanie w, w przypadku powłoki, to jest wykończenie lakieru po to, żeby go wyjałowić, przygotować odpowiednio pod aplikację powłoki ceramicznej, żeby lakier w najlepszym możliwym wydaniu yy, otrzymał, że tak powiem, powłokę i zabezpieczenie, utwardzenie tego lakieru.
Mhm.
Dlatego robi się zawsze, że tak powiem, korektę lakieru przed aplikacją powłoki.
No tak z ciekawości pytam, bo w salonie nie byli mi w stanie powiedzieć właśnie, jaka jest powłoka, bo ale...
Tutaj. No. Jeśli chodzi o grubość, ja mogę za sekundkę wziąć panu miernik i panu powiedzieć.
Tak. No to z ciekawości bardzo chętnie.
Nie ma najmniejszego problemu. To jedną sekundkę zobaczymy. Ale na salonie nie mają miernika,
A, dużo rzeczy na salonie nie mają, więc... <laughs> Samochodów też nie mają, więc...
Już zerkniemy sobie. Akurat byliśmy na odbiorze jednego auta w salonie z klientem, żeby sprawdzić, jak tam stan.
Mhm.
Zaraz.
Bezwypadkowe w salonie?
Jeszcze raz?
W salonie bezwypadkowe?
Różnie się zdarzają, ten akurat był bez.
Hmm.
No dobra, więc tak, zaczniemy sobie od pokrywy dachu. Grubo.
Grubo. Może jestem zaskoczony.
Bardzo grubo.
Jestem, bo to normalnie tak norma około stu trzydziestu chyba te.
Stówka, sto dwadzieścia może być temat taki, że S T-ki zostały tak dolane. Czyli wersje bardziej usportowione, z racji, że tak powiem, tego, jak później miałyby być wykorzystywane. Są bardzo fajnie. sto pięćdziesiąt siedem drzwi.
No zaskoczony jestem. Mi powiedzieli, że między sto dziesięć a sto trzydzieści będzie.
No to widać, że nie mają żadnej informacji. sto osiemdziesiąt pięć. I teraz uwaga. sto siedemdziesiąt dwa w tym miejscu.
Mhm.
trzysta sześćdziesiąt osiem w tym miejscu, czyli w momencie, gdzie jest folia. Tak?
Okej.
Czyli to jest prawie dwieście mikronów jeszcze dodatkowo. No to mamy bardzo fajną, bardzo fajną ochronę, jeżeli chodzi o, o grubość. Ojejku, zaraz. trzysta dziewięćdziesiąt jeden.
Bajka. Po prostu.
No, czyli tutaj naprawdę mamy solidną, solidną dawkę ochrony, jeżeli chodzi o lakier, potem przód auta i tak dalej, tak? Jeżeli chodzi o resztę, bardzo fajnie jest dolany. Marcin pod dwieście mikronów. dwieście cztery dach.
Jestem w to totalnym szoku.
Bardzo solidnie.
A bagażnik jeszcze zobaczymy?
I w pierwszej. Tak, w pierwszej warstwie.
Sprawdźmy.
Nie, tam nie ma. Tam to jest folia, to jest prawie czterysta. A boki? sto pięćdziesiąt na dołach. sto sześćdziesiąt osiem bagażnik, nie?
Hmm.
sto pięćdziesiąt jeden.
To musiało mi zostać chyba po prostu tutaj.
Tak, zostało więcej farby, to było... Krzysiu, dolej tam panu jeszcze. sto siedemdziesiąt, bardzo ładnie jest. No.
Super. Bo tutaj...
Naprawdę tutaj jest jeszcze, że tak powiem, żywotność tego lakieru raczej bardzo, bardzo długa, nie? No.
Dobra.
Tak, no to mamy tutaj sto pięćdziesiąt mikronów więcej na aucie.
A jeśli chodzi o folię, bo to rozumiem, że ona bezkolizyjna jest, ewentualnie ona się zużywa, czy ona się nie zużywa? Jak to wygląda?
Inaczej, jeżeli nie ma żadnej... Dbać o to trzeba tak samo jak o normalny lakier, tak?
Mhm.
Bo też to jest tak ze wszystkim. To jest materiał plastyczny, to jest materiał, który przyjmie brud, który, w który brud się może wedrzeć i tak dalej. Więc bardzo ważne jest, żeby o to dbać tak samo jak o resztę auto. Resztę auta. Jakby nie było folii, chcielibyśmy jeździć czystym autem zadbanym, tak samo jest w przypadku folii. Myjemy to tak samo standardowo jak, jak w przypadku karoserii, nie używając y, szczotek jakichkolwiek, gąbek i tak dalej, tak?
Mhm. Mhm.
Jeżeli ma Pan możliwość myć autko samemu, to, że tak powiem, odpowiednie wiaderka, płyny, szampony do tego przeznaczone, ręczniki i tak dalej, i tak dalej. Wszystko, cały zestawik trzeba było się doposażyć, jeżeli nie ma i wtedy można się samemu pobawić. Jeżeli chodzi natomiast o myjnię, to myjnia bezdotykowa jak najbardziej zalecana. Z bardzo ważnym zastrzeżeniem e, od, odległości przykładania kerchera do, do karoserii, szczególnie w danym teraz okresie, kiedy gdzieś się zaczynają owady, zaczyna się problem tego, że to wszystko osadza się na, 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 na lakierze czy też na folii, a później przyjeżdża, że tak powiem, jedna, druga osoba na myjnię bezdotykową i jednym, że tak powiem, dotknięciem kerchera chciałaby wszystko domyć, a coś się nie domywa, przyłożę bliżej. Przyłożę bliżej, to strumień wody pod odpowiednim e, ciśnieniem e, kilku barów, no może tą folię przedrzeć, ale to tak samo może uszkodzić lakier i tak dalej, i tak dalej, więc zachować sobie takie bezpieczne trzydzieści czterdzieści centymetrów od karoserii, to też jest dosyć bliska odległość i bez problemu można sobie to autko myć.
Rozumiem.
Ważną rzeczą jest to, żeby teraz te owady nie pozwalać im zastychać. Tak, czyli przyjeżdżamy, jakaś traska się rzuciła, jakaś przejażdżka szybsza, cokolwiek, mamy całą, cały przód auta najczęściej w, w owadach. Niech autko sobie ostygnie, czy wieczorkiem na spokojnie podjechać, żeby auto nie było nagrzane, podjechać na myjnię, spłukać to tak, żeby to nic nie zostało, tak? Jak nic nie zostanie, wracamy i, i, i temat y, zostaje, ten, zostaje w porządku. Jeżeli natomiast coś takiego by nam zaschło i pojeździlibyśmy tym kilka dni e, w słońcu i tak dalej, i tak dalej, no niestety, ale folia również przyjmie to na siebie, czyli folię też się weżre.
Mhm.
No niestety, jeżeli chodzi o owady i o ptasie odchody, to są dwa tematy kluczowe, które trzeba mieć zawsze na uwadze w przypadku, kiedy Jeździmy, kiedy cokolwiek wystąpi na karoserii.
Okej.
W jednym i w drugim przypadku. Szybciej w przypadku ptasich odchodów niż w przypadku owadów, ale reakcja musi być natychmiastowa. Żeby to nie zostało, bo to się będzie wżerać, czy to w lakier, czy w to, to się zawsze wżera, bo to jest taki kwas. Więc z tym tematem od razu jedziemy i myjemy.
Okej.
Jeżeli chodzi o myjnię bezdotykową, e, wszystkie programy jak najbardziej, nie ma tu zakazu na nic i tak dalej, wiadomo, bez szczotek. Natomiast y, zalecamy my zawsze. Z racji tego, że powłoka jest, folia również ma warstwę hydrofobową, tutaj zrzut wody i brudu jest o wiele inny. Znaczy o wiele lepszy, o tak powiedzmy, niż jakby tego nie było, tak? Zresztą też po to to, po to, to się aplikuje. Natomiast jeżeli jedziemy na myjnię bezdotykową, spróbować sobie od ostatniego programu. Woda często gęsto to jest woda osmotyczna, zdemineralizowana, czyli woda, jeżeli, że tak powiem, właściciel myjni odpowiednio podchodzi do tematu zmiękczaczy i filtracji i tak dalej, to ta woda powinna być pozbawiona kamienia, minerałów. Co za tym idzie, ta woda po, po wyschnięciu, bo auta po myjni bezdotkowej nie suszymy nigdy ręcznie, ono wyjeżdża po prostu takie, jakie jest. E, dlatego dobrze spłukane auto wodą zdemineralizowaną nie powinno pozostawić żadnego kamienia. Wyjeżdżamy, co, co się dzieje, to się dzieje, przy wpadku powłoki wszystko powinno w miarę fajnie spłynąć e, i tak dalej. Natomiast jeżeli jedziemy na myjnię bezdotkową, zacząć sobie od tego ostatniego programu, często gęsto to wystarcza do opłukania auta.
Mhm.
Zanim wrzucimy, że tak powiem, e, dziesiątki złotych w pianę, w mikroproszki i tak dalej, co nie ma niekiedy sensu, to wrzucić sobie i zacząć sobie do takiego programu. Wiadomo, jeżeli będzie bardzo przybrudzone, to i woda może sama nie poradzić, trzeba wtedy jakąś piankę rzucić, żeby to chwilkę podziałało i wtedy spłukać. Natomiast żeby żadna z chemii nie zasechło, nie zaschło na lakierze.
No miałem, miałem myć u was, tylko że się przenieśliście trochę <laughs> dalej, kurczę, i będę miał problem.
Bardzo ważne. Wiem.
A jak w ogóle wygląda kwestia mycia u was czasowo, o to mi chodzi.
Do tygodnia czasu termin, nie? W sezonie.
A, a że tak powiem fizycznie, jak to wygląda?
Fizycznie może pan przyjechać, zostawić auto rano, odebrać po południu, albo przyjechać i powiedzieć, że chce pan na konkretną godzinkę poczekać.
Okej. Mhm.
Dobierzemy termin, godzinka czasu na górze w poczekalni, przy kawce, zrobimy, umyjemy auto i pan wyjeżdża.
Okej, czyli coś takiego też jest możliwe.
Oczywiście, że tak, bez najmniejszego problemu. I obsługa pełna jak najbardziej dalej, support jest.
Super. A tutaj splittera kleiliście, czy nie? On nie był klejony?
Nie, nie, to jest strukturalny plastik, którego folia się, że tak powiem, nie przyjmie. Ona od niego po prostu odejdzie.
Okej.
Te rzeczy niestety, ale są nie do oklejenia, nie? Jeżeli są takie, czy takie jak są słupki na przykład pionowe, nie?
Widzę, rameczkę rzuciliście.
To w przypadku jakby były lakierowane, tak jak w przypadku Mercedesa, okej, folia wejdzie.
Mhm. Mhm.
W przypadku jeżeli jest struktura, niestety folia się nie przyjmie. Ona po prostu odejdzie.
On już robiony też, tak? Folia jest tutaj.
Tak, aczkolwiek to, znaczy to jest auto tylko i wyłącznie po korekcie lakieru i po powłoce. To jest już auto po szkodach, po, po malowaniach, no, miało swoją przeszłość.
No ale kolor jakoś tak diametralnie się nie różni od między tym.
No nie jest najgorzej, nie jest najgorzej, no aczkolwiek wprawne oko tam zauważy parę mankamentów.
<laughs> Nie jest najgorzej, bo to w sumie nie ma... Nie, no wy tutaj akurat wszystko widzicie, pewnie każdego włosa, ale...
Troszeczkę zboczenie mamy, inaczej, aczkolwiek tak. dla przeciętnej osoby, że tak powiem, jest okej, o tak powiem, jest, jest w porządku.
Nie, bardziej właśnie patrzę, bo tutaj nie metalizowane, tutaj podejrzewam, że jednak jakiś metal pewnie jest.
No. Delikatny, tak, no.
Dobra, fajnie, super to wygląda.
No. Tak to wygląda. Natomiast jeżeli chodzi teraz o tematy gwarancyjne, w przypadku jednej, drugiej, jednej, drugiej, czy powłoki, czy folii, ma pan gwarancję na folię dziesięć lat, na powłokę piąteczkę, wszystko na, na kwicie.
Mhm.
Zasada jest tylko prosta. W przypadku folii wymaga producent od nas jako od autoryzowanego aplikatora folii, żeby pan w przeciągu pierwszego roku czasu zjawił się u nas na trzech przeglądach gwarancyjnych. Trzech przeglądach głównych, raz na trzy miesiące i jeden przeglądzik w E, odstępie około maksymalnie teraz fajnie było dwóch tygodni czasu się pojawić.
Okej.
To jest taki przegląd, gdzie przeglądamy, czy coś cokolwiek z folią się nie dzieje, czy ona gdzieś nie wstaje, czy coś nie, nie odchodzi i tak dalej. Bo plus minus, tak, zjawić się.
Czyli dwa tygodnie od dziś się mniej więcej muszę was pojawić. Znaczy, bo mam wyjazd jeszcze trasy, więc dobrze to muszę sobie zaplanować.
Tak sobie gdzieś tam zaplanować, bo to jest podjazd do nas, że auto będzie w miarę czyste, że ja tutaj w miarę zobaczymy wszystkie krawędzi w przypadku całego auta, to jak auto by nie przyjechało czyste, to jest konieczność mycia, bo to jest za dużo krawędzi.
Mhm.
W przypadku frontu wystarczy, że będzie w miarę czyste auto, podjechać to jest piętnaście dwadzieścia minut, jak jest wszystko ok i pan wyjeżdża. I to jest pierwszy taki przeglądzik, a później dopiero za trzy miesiące.
Okej.
Z książeczką gwarancyjną tak.
No ale to może właśnie połączymy z jakimś, z jakimś myciem, tu połączymy to może.
Nie ma problemu. Do auta oczywiście książeczki gwarancyjne. Wszystko wrzuciłem do środeczka, już panu pokażę.
Okej.
Książka gwarancyjna od folii. W książce gwarancyjnej ma pan wbite, kto aplikował na jakie autko, kiedy i tak dalej, w jakim zakresie. I tu są te przeglądy. To jest pierwszy przegląd, ten właśnie około dwóch tygodni, a później trzy przeglądy. I z automatu, jak my się tutaj podbijemy, producent z automatu przedłuża gwarancję na dziesięć lat. Oczywiście my wbici jako e, aplikator. No i surface, jeżeli chodzi o powłokę aplikowaną na, na, na karoserię, jaki samochodzik, jaka powłoka, w ilu warstwach, stan auta, rocznik, wszystko, my podpisani oczywiście pod to, to jest akurat do wglądu naszego. Fajnie jakby mieć jedną i drugą książeczkę zawsze gwarancyjną ze sobą podczas przyjazdu do nas na jakikolwiek przegląd.
Hmm. Dobra. Dobra, a jeśli chodzi o tą ceramikę, ona się skończy, prawda?
No.
Po trzech latach powiedzmy, to ona jest trzyletnia. Ceramika.
W przypadku tego miejsca pięć lat robiona.
Czy pięcioletnia? Okej, dobra, być może się pomyliłem.
pięć lat robiona. Tak, tak. No.
Eee, a jak to potem wygląda? Jakoś tutaj, jakoś to jest odnawianie czy coś?
Chyba że chwileczkę, zaraz zobaczę. Inaczej, jeżeli powłoka się kończy, czyli jeżeli zbliża się okres ten, bo ona ma wytrzymać do danego okresu, tak?
Aha.
Czyli jest, jeżeli jest ok eksploatowana, jest serwisowana, bo trzeba ją raz na jakiś czas umyć, zobaczyć, czy wszystko działa i tak dalej, to ona ma wytrzymać do danego okresu, czyli na przykład do trzech lat, do pięciu lat i tak dalej. To nie jest tak, że to jest do trzech lat, to po dwóch latach to ginie. Nie, to jest tam miesiąc przed może skoczyć, a nieraz przekracza nawet okres.
Okej.
Czyli przechodzimy dalej, że tak powiem, powyżej trzech lat, bo ktoś fajnie o to zadbał, to to żyje po prostu.
Mhm.
I temat wygląda tak, że ona się po prostu utlenia, tak? Jak w procesie utleniania pan nie, nie widzi, że na przykład coś nagle zaczyna być, nie wiem, żółte, bardziej białe, mniej białe, mniej się szklić. Nie, to będzie jedynie efekt bardziej zauważalny w momencie, kiedy umyje pan samochód i zobaczy pan, że przestają gdzieś tam być hydrofobowe te wszystkie elementy, zaczyna być tafla wody gdzieś jakimiś miejscami i to może być rzeczywiście miejsce, że na przykład pół maski zaczyna być szybciej niż drugie delikatnie, coś tam, ale to będą takie, że tak powiem, powolne, powolne etapy utleniania się i tak dalej.
Mhm. Okej.
To jest sygnał, że powłoka po prostu dobiega końca, końca i warto ewentualnie, jeżeli się podobał temat, odnowić, czyli delikatną finiszową znowu korektę lakieru, jeżeli lakier jest ok, narzucenie nowej powłoki i to wszystko. No.
Super, fajnie. Nowy samochodzik. <laughs> Dobra. No to chyba wiem wszystko.